Konsument jest z całą pewnością tym podmiotem na rynku, który wymaga szczególnej ochrony. Pytanie tylko, czy ta ochrona powinna mieć jakiekolwiek granice. I to pytanie jest o tyle zasadne dzisiaj, biorąc pod uwagę pomysły czy propozycje Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów na wzmocnienie roli urzędów w relacji do przedsiębiorcy. Te propozycje to m.in. nakazywanie przedsiębiorcy zakazu reklamy, emisji określonej reklamy, wycofywania produktu z rynku, tudzież publikowania w mediach różnego rodzaju oświadczeń czy ogłoszeń właśnie na koszt przedsiębiorcy, czy wreszcie nakaz zwrotu korzyści, jakie przedsiębiorca uzyskał właśnie przez to, że na przykład stosował klauzule abuzywne. Na pierwszy rzut oka te propozycje wydają się być dobre, natomiast moim zdaniem one bazują na nieco błędnym, niewłaściwym założeniu. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów zdaje się traktować przedsiębiorców podobnie jak urzędy skarbowe, które dzisiaj z założenia podchodzą do podatnika jak do przedsiębiorcy. UOKiK z kolei próbuje wykazywać i próbuje traktować przedsiębiorcę jako takiego, który za każdym razem niejako kombinuje, w jaki sposób wykorzystać niewiedzę i nieświadomość konsumenta. Tymczasem moje doświadczenia pokazują, a mam okazję czy przyjemność obsługiwać wielu przedsiębiorców, że każdy z nich praktycznie chciałby oferować na rynku produkty w sposób zgodny z prawem, zgodny z oczekiwaniami urzędu. Tymczasem w Polsce nie ma takiej procedury, nie ma trybu, który pozwalałby na ocenę tego, czy dany produkt jest właśnie zgodny z prawem, czy spełnia wszelkie wymogi urzędników. Jest to o tyle trudne zagadnienie dzisiaj, biorąc pod uwagę chociażby rejestr klauzul abuzywnych, który zawiera ponad 6000 klauzul. W efekcie dzisiaj żaden z przedsiębiorców nie wie, wprowadzając nowy produkt na rynek, czy jego produkt właśnie spełnia wszystkie wymogi prawa, czy też nie. I to z całą pewnością nie jest dobre rozwiązanie i warto pomyśleć o systemowych rozwiązaniach, które pozwolą właśnie na eliminowanie błędów w produktach na etapie ich wprowadzania w życie, a nie na etapie kontroli ze strony urzędu i właśnie nakładania różnego rodzaju drakońskich kar, tudzież nakazów. Na koniec warto zadać pytanie, kto tak naprawdę staje się słabszą stroną stosunku prawnego, biorąc pod uwagę chociażby te proponowane zmiany. Czy konsument, czy też przedsiębiorca, który po drugiej stronie, jako powiedzmy przeciwnika swego rodzaju, ma już nie tylko konsumenta, ale konsumenta, którego broni, którego interesu w pewnym sensie chroni całe państwo, cały aparat państwa, wszystkie urzędy powołane do tego, żeby właśnie konsumenta chronić. Czy jest to dobre rozwiązanie? No pewnie tak, natomiast na koniec dnia przedsiębiorca powinien mieć możliwość oferowania swoich produktów w stabilnym otoczeniu prawnym, tak żeby bez potrzeby nie narażać się na ryzyko właśnie nakładania różnego rodzaju kar, sankcji czy ponoszenia niepotrzebnych kosztów. Jestem przekonany, że gdyby zmiany prawne poszły właśnie w tym kierunku, to z całą pewnością skorzystają na tym wszyscy, a przede wszystkim konsumenci.